Sprawa toalet publicznych wraca niczym bumerang. Ełk pretendujący do miana miasta turystycznego powinien spełniać określone kryteria. Turysta ma nie tylko zobaczyć ciekawe miejsca, ale mieć komfort załatwienia potrzeb fizjologicznych. Ale takiego komfortu nie ma, przynajmniej w godzinach wieczornych. W pobliżu dworca PKP i PKS po godzinie 22 szalet jest nieczynny i pojawia się problem.
My jako taksówkarze, czy nawet kierowcy, którzy przyjeżdżają tutaj z autobusów, no niestety własnych potrzeb fizjologicznych nie można w jakiś normalny sposób załatwić. Musimy zjeżdżać, szukać gdziekolwiek.
Toaleta przy dworcu jest prowadzona przez prywatną osobę. Pracownica podkreśla, że od godziny 18 ruchu prawie nie ma i przychodzi bardzo mało osób. Nie widzi więc potrzeby wydłużenia godzin pracy.
Latem owszem, a teraz bardzo rzadko, mały utarg, że w ogóle tu się nie opłaca siedzieć nawet.
Kobieta zaskoczona jest faktem, że to właśnie kierowcom taksówek przeszkadza brak czynnego szaletu w nocy.
Taksówkarze, oni mówią, a czemu oni tu rzadko <laughs> kiedy przychodzą w ogóle? Jeśli przychodzą, to tylko ludzie, właściwie to, którzy przyjeżdżają autobusami, bo ci z pociągu to w pociągach jest toaleta.
Ale brak czynnej toalety to też problem podróżnych czekających chociażby na nocny autobus do Warszawy. Załatwiają więc swoje potrzeby za kioskami, pod drzewami, tam gdzie się da. Być może w przyszłym roku rozwiąże się problem szaletu.
W projekcie budżetu na rok 2009 jest zapisana taka pozycja, która mówi o tym, że będziemy montowali wolno stojącą toaletę na terenie miasta.
Dwie wolno stojące toalety są już w mieście. Jedna u zbiegu ulic Wojska Polskiego i Zamkowej, druga na rogu Armii Krajowej i Małeckich. Nie wybrano jeszcze lokalizacji trzeciego szaletu. Być może stanie on w okolicach dworca. Wiadomo zaś, że nie ma szans na przywrócenie swojej pierwotnej funkcji miejsce na ulicy Wojska Polskiego.
O toalecie na Wojska Polskiego umieszczonej pod ziemią nie ma mowy, są to za duże koszty, inwestycje przyszłoroczne są tak duże planowane, że ten koszt niestety, ale nie wchodzi w grę.
Miejsce po toalecie będzie więc wciąż traktowane żartobliwie, jako przystanek przyszłego metra.